Hejka, kochani. Chciałabym Was zaprosić bardzo serdecznie na warsztaty oddechu do Sankalpy. Warsztaty uwalniania oddechu. To będą moje trzecie warsztaty w Poznaniu. I to jest taka praca, podczas której uczymy się korzystać z ze znacznie większego potencjału naszego oddechu niż znamy na co dzień. Bardzo dynamiczna, uzdrawiająca, kojąca i potężna praca. Ma duży taki zasób oczyszczający, pomaga nam oczyszczać nasze emocje, oczyszczać nasze ciało też z nagromadzonych różnych toksyn, toksyn i doznań, które nam nie służą. I jakby sercem, esencją tej praktyki tak naprawdę jest to, że pomaga nam wracać do domu i przypominać sobie o tym, kim naprawdę jesteśmy i do czego jesteśmy zdolni, jaki jest nasz potencjał. Więc jest to taka praca, która pomaga budować mosty między różnymi naszymi skrajnościami, <laughs> między naszymi ranami i naszymi darami, między naszym wewnętrznym dzieckiem i, i tą częścią nas, która jest blisko źródła i, i po prostu tym uspołecznionym dorosłym, którym jesteśmy na co dzień. I te wszystkie rzeczy się spotykają w centrum dzięki oddechowi <laughs> podczas tej praktyki. Naprawdę przepiękne warsztaty. Jeżeli przychodzimy na nie z otwartym sercem, to one faktycznie mają taki potencjał zmiany życia dla, dla niektórych z nas. Dla mnie to jest wielka radość i wielki zaszczyt. To